Xa używaj i wejdź. Ale
Kurwa mać! Ale daj radę, kurwa, nie?
No nie, no już miał strzelać tą dziurę.
Ja pierdolę, nie rozumiem.
Jestem
Ma smoki, ja nic nie widzę, kurwa.
Jestem w potrzasku nam idzie.
Więcej smogu niż kurwa w Krakowie, ja pierdolę.
Rzuć do smoka, proszę, rzuć do smoka.
Dobra. O chuj! Sorry.
Jet, jet, jet. No przesuń się! No!
Namiot rozłożę i pójdę spać.
Zamknij ryj.
A obyś się wyjebał teraz.
<laughs> Jaki skurwiel.
To jest niemożliwe już.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nawet na kościele. O ja pierdolę!
No zatrzymałeś kogoś, nie? Spoko.
Wjeżdżaj!
Wjeżdża. Do
Czy wjeżdża?
Się kurwa ginie, bo debilami jesteś. No kurwa, ginę przez siebie! Czemu ty się napujesz? Było zostać z tej prawej strony, kurwa. Ty widzisz, co on robi?
Mówię ci po lewej, ale mówię ci po lewej, a ty nie wiem. Jakbyś pierwszy raz
I wyszedł mi z prawej, debilu jebany!
Deserty. No pojebało cię chyba.
Dobra,
Czekałem na tą reakcję, ty.
Mamy desertów. Człowieku.
Deserty gramy!
No kurwa, mordę zamknij się, odzywać się nie trzeba.
Deserty.